Tak Putin będzie chciał zakończyć wojnę na Ukrainie. Dzisiaj szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. No a zakończenie tej wojny ma też doprowadzić do ogrania tutaj Trumpa i Putin nie ma dać satysfakcji Trumpowi, że to Trump zakończy praktycznie tą wojnę. Można powiedzieć, że to Trump położy rękę na uścisku między Putinem a Zełenskim. No wiadomo, że takiego uścisku pewnie nie dojdzie, ale e, można powiedzieć metaforycznie. Dzisiaj na temat szokującej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej planu pokojowego Putina, jeśli chodzi o wojnę Rosja kontra Ukraina. Jak to brzmi, tak? Czy to w ogóle jest możliwe, czy to nie jest górnolotne? O ile te po prostu plany też nie będą ulegać zmianie, tak? Po prostu pewnie, bo widzimy, że Rosja co chwilę zmienia po prostu plany. Natomiast dzisiaj o tym wszystkim w dalszej części tego filmu przedstawiam wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj przedstawiam wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącą Putina i tak naprawdę chytry plan w stosunku do Ukrainy, plan pokojowy, czy też po prostu rozejm, bo plan pokojowy to pewnie jeszcze takie słowo na wyrost. Tutaj od razu trzeba powiedzieć, że e, oczywiście ja bym powiedział w ten sposób, Jasnowidz Jackowski to zobaczył, skupiając się, robiąc wizję przepowiednię z Putina, aczkolwiek Rosja tak często po prostu zmienia narrację, tak często zmienia zdanie, że ja mam takie wrażenie, że Putin sam wewnętrznie, on nie ma planu praktycznie, jeśli chodzi o Rosję, tak, że to też może zależy od wielu czynników, że to nie jest tak, że on to przeciągnie, albo wtedy i wtedy skończy i tak dalej, ehm, że też patrzy po prostu Putin na okoliczności, tak, co, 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 co jemu zostanie zaproponowane, jeśli chodzi o potencjalny rozejm i tak dalej. No ale to już jest jakby inna sprawa. W każdym razie na ten moment, kiedy Jasnowidz Jackowski robił wizję przepowiedni na początku stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, Jasnowidz mówi w ten sposób, że Putin ma chytry plan w stosunku do Ukrainy, że sam będzie chciał zakończyć po prostu tą wojnę bez pośredników, bez mm, tak naprawdę pośredniczenia Trumpa, Trumpa, czyli nie chce dać po prostu Trumpowi tej satysfakcji, tak, że to Trump, no bo Trump by wtedy po prostu wypiął pieśń do przodu, tak, i że no dawajcie mi Nobla jeszcze bardziej, po prostu nagrodę pokojową Nobla, bo to ja doprowadziłem ostatecznie do pokoju Rosja kontra Ukraina, tak. A Putin właśnie nie chce dać tej satysfakcji tutaj Trumpowi, czyli chce ograć go po prostu tak politycznie. Mało tego, Putin myśli, żeby w lutym zaproponować coś Zełenskiemu, a więc postawić Zełenskiemu jakieś ultimatum. Mało tego, jeśli chodzi o ten plan pokojowy, to w ten plan pokojowy ma być zaangażowany patriarcha tutaj prawosławny, a więc duchowny praktycznie prawosławny ma być zaangażowany w ten plan pokojowy, czy też roz, rozejmu, tak? Czyli nie Trump jako pośrednik po prostu, w, jeśli chodzi o rozmowy pokojowe, jeśli chodzi o rozejm pomiędzy Rosją a Ukrainą, a duchowny prawosławny, patriarcha prawosławny ma być po prostu takim pośrednikiem w tych rozmowach. W tej wizji przepowiedni, no nie wiem, czy tak będzie rzeczywiście, tak? No ale to jakby wyczytał jasnowidz Jackowski właśnie z tutaj Putina. Kolejna sprawa tutaj, że jeżeli Ukraina nie zgodzi się, to będzie jeszcze większa eskalacja działań militarnych Rosji na terenie Ukrainy, tak? Czyli zasada jest taka, można powiedzieć w skrócie, Putin powie tak, albo przystoicie na, czy zgodzicie się na moje warunki, albo robimy jeszcze większy po prostu tutaj, tak, piekło Ukrainie, jeszcze większą po prostu bombardowania naloty, jeśli chodzi o Ukrainę. Czyli swego rodzaju sytuacja bez wyjścia, bo jeżeli te warunki będą niekorzystne dla Ukrainy, to i takie wyjście będzie niekorzystne i takie, bo albo Zełenski nie zgodzi się i wtedy po prostu działania militarne będzie jeszcze bardziej, będą jeszcze bardziej zintensyfikowane, jeszcze więcej tych działań militarnych. Jeżeli tutaj Ukraina zgodzi się na te warunki, no to można domyślać się, domniemać, że te warunki będą niekorzystne, te warunki pokojowe będą niekorzystne dla tutaj Ukrainy. Chociaż tam ostatnio pojawiły się takie informacje, tak? Chyba że po prostu, chyba że, chyba taka informacja się pojawiła, że Putin żąda Donbasu, że po prostu bez prawa do Donbasu to nie ma jakiejkolwiek możliwości o tym, żeby ten, żeby doszło do jakiegokolwiek właśnie rozejmu, tak? No, wydaje mi się, że to jest oczywiste, tak? Znaczy, no, oczywiście ja potępiam wojnę i tak dalej, Ukraina powinna być niezależna, niepodległa, ale wydaje mi się, że to jest oczywiste, że po prostu Putin będzie chciał te tereny praktycznie znajdujące się na wschodzie Ukrainy. To jest jedna sprawa i też tereny po prostu, tak, e, które po prostu są cenne, jeśli chodzi o te surowce e, mineralne, tak, po prostu, e, więc na pewno po prostu te tereny będzie chciał. No a z kolei była inna wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, już nie Putina, tylko jak, to, jak sytuacja będzie wyglądała około dwa tysiące trzydziestego roku, to tam była informacja, że po prostu Ukraina będzie podzielona na dwie, dwa obszary, że Ukraina nie będzie miała takich po prostu kształtów geograficznych, tak jak to ma miejsce teraz, i że jedna część po prostu będzie ukraińska, tak, a druga część po prostu będzie prorosyjska. No więc kto wie, tak, analizując praktycznie, interpretując te przepowiednie, to byśmy mogli powiedzieć, że Ukraina, dzielimy ją jak tort praktycznie, ten wschód po prostu idzie do Rosji, czy po prostu jest tam, są tam władze prorosyjskie, teoretycznie należy do Ukrainy, ale po prostu jest ona pod kuratelem Rosji, czy też władz po prostu, które są prorosyjskie, no i reszta po prostu kraju jako po prostu tutaj Ukraina, jakby, która jest niezależna od wpływów rosyjskich, tak?
Ale może od innych wpływów będzie zależna, tak? No pewnie tak, no bo jeżeli pomoc, to też pewnie wpływy innych państw, tak? No ale właśnie, tak to właśnie widział Jasnowidz Jackowski, czyli pominięcie Trumpa w tym planie, jeśli chodzi o pokojowym rozejmu, a włączenie do tego planu pokojowego rozejmu, pewnie do rozmów, do pośrednictwa w tych rozmowach pokojowych patriarchy prawosławnego, duchownego prawosławnego. No i w lutym miałby Putin zaproponować jakieś rozwiązanie ultimatum dla Zełenskiego, tak, ultimatum dla Zełenskiego. Chociaż ja też pamiętam, takie była wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, tylko tutaj to jest kwestia taka oficjalna, tak, ale to, co może Putin po prostu powiedzieć głośno publicznie, ale pamiętam, była taka wizja przepowiednia, która mówi o tym, że póki Zełenski jest prezydentem Ukrainy, przywódcą Ukrainy, to Putin, to Putin nie zgodzi się na rozejm, na pokój. Ale to może być takie jego przeświadczenie, tak, wewnętrzne, że on nie da po prostu pokoju rozejmu Ukrainy, Ukrainie, póki po prostu Zełenski jest przywódcą, chociaż on nie musi tego deklarować po prostu głośno i publicznie, tak? Głośno i po prostu publicznie. O, pojawia się też taka grupa ludzi złośliwych, która mówi w ten sposób, że podpisanie po prostu nawet rozejmu czy pokoju dzisiaj między Rosją a Ukrainą przez Zełenskiego może być później po prostu podważone, bo Putin powie po, potem, że no ale jak, ja tutaj podpisałem rozejm czy też pokój z Zełenskim, ale nie stosuje się do tego po jakimś czasie, bo na przykład po prostu uznaje, że ten rozejm został po prostu podpisany przez osobę, która nie powinna reprezentować Ukrainy z tego względu, że no nie odbyły się tam wybory i tak dalej, kadencja wygasła po prostu. Przecież Putin na to wskazywał już wcześniej, tak, że Zełenski po prostu pełni funkcję jako przywódca Ukrainy bez wyborów. No ale wiadomo, że Ukraina znajduje się w, sy- w sytuacji szczególnej, tak? Więc no, pytanie jest takie, czy po prostu właśnie to później Putin nie podważy, tak, taką kwestię. No to tak samo może po prostu to yy, w każdą, każdą rzecz może po prostu strona rosyjska podważyć i swoją narrację przyjąć, tak? No właśnie. Więc tak wygląda sytuacja. Tak, czyli w lutym ma być zaproponowane jakieś ultimatum dla Zełenskiego, tak? No na pewno niekorzystne, tak? Pytanie też jest takie, czy w tym ultimatum będzie na przykład roszczenia, jeśli chodzi o ziemię, tak, że tam wschód, czy też Donbas dla Rosji, ale pytanie też, czy w jednym z tych ultimatum będzie, że nie będzie pokoju rozejmu, póki po prostu Zełenski będzie przywódcą Ukrainy, tak? Czy to jest tylko takie myślenie po prostu samego Putina wewnętrznie, tak, że nie dam tej satysfakcji Zełenskiemu i tak dalej. Chociaż też tam była taka wizja przepowiednia, pamiętam, że Rosja, Kreml, tak, czy też służby rosyjskie planują zamach na Zełenskiego. Oczywiście ja życzę każdemu człowiekowi, żeby żył jak najdłużej i był zdrowy. I tam była taka wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, że dwóch ludzi, czy trzech, czy nie, jakaś grupa ludzi, chyba trzech czy czterech albo dwóch ludzi na, jadą na motocyklach i wrzucają coś przez okna do budynku, w którym znajduje się po prostu Zełenski. No nie wiadomo, czy to będzie, będą koktajle mołotowe, czy jakaś bomba. Może to będzie po prostu próba taka zamachu na życie Zełenskiego, tak? E, I jego po prostu współpracowników, tak? E, także tak po prostu brzmiała ta wizja przepowiednia. E, także tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi po prostu o Putina, tak? Jeśli chodzi po prostu Putina i Trump, e, tak? E, Trump po prostu, e, czyli Putin nie chce dać tej satysfakcji Trumpowi że to Trump właśnie pośredniczył w tych działaniach, ale Trump pewnie i tak sobie to przypisze, nawet gdyby doszło do pokoju i dużą rolę tutaj by odegrał patriarcha prawosławny, to Trump i tak sobie to po prostu przypisze, przypisze jako sukces, po prostu będzie się obnosił z tym i tak dalej. Przecież tam ostatnio była taka sytuacja, tak, że jakaś kobieta chyba mu oddała po prostu nagrodę pokojową Nobla, ta, chyba to po prostu ta kobieta z Wenezueli, tak? No kurczę, <laughs> ten Trump to naprawdę po prostu tak, on już tak pragnie tej nagrody pokojowej Nobla, cały świat to widzi, że nawet tam jedna babka po prostu, ta kobieta mu po prostu oddała swoją nagrodę, tak? No wiecie co, taką, taką nagrodę cenną po prostu oddać, no nie chodzi o wymiar po prostu finansowy, tak, ale jakby takie coś oddać po prostu przywódcy politycznemu, tak, no to mm, oczywiście Trump robi pewne zabiegi, jeśli chodzi o pokoje na świecie, nie można mu tego oddać, tak, no ale no trochę dziwne dla mnie, ale okej, no to wszystko dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba, napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.